Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów. Dziś Państwa i moim gościem jest przyszły kandydat na prezydenta miasta Tarnowa, a obecnie cały czas niezmiennie wójt gminy Skrzyszów, pan Marcin Kiwior. Dzień dobry, panie wójcie.
Dzień dobry, nie wiem, czy się mogę przywitać, czy nie, bo to <laughs> zapowiedź jest taka.
No inaczej, panie wójcie, no jest pan wymieniany w gronie takich mocnych kandydatów, że, że jak nie pan, no to kto z tej jakby e, opozycyjnej, można tak powiedzieć trochę, chociaż to tak pan to jest, że tak powiem, z każdym współpracuje dla dobra gminy Skrzyszów, no ale jest pan wymieniany jako, jako, że tak powiem, alternatywa, mocna alternatywa dla prezydenta Romana Ciepieli i przede wszystkim dla Prawa i Sprawiedliwości.
Nie, ja cieszę się, że pan redaktor wspomniał, to jest naprawdę zaszczyt, bo, bo Tarnów był, jest i będzie centrum naszego regionu cały czas. No, to jest ogromne <laughs> wyróżnienie, natomiast ja mam cudownych ludzi, cudownych mieszkańców w gminie Skrzyszów i jeżeli tylko zechcą, to, to chciałbym tamtą misję kontynuować. To, no tak jak powiedziałem, jest naprawdę ogromne wyróżnienie, ogromna nobilitacja, jestem za to wdzięczny, ale w ogóle <laughs> pan mnie totalnie zaskoczył, bo nawet ja nie wiem o tym, że jestem gdzieś. Jest to miłe, natomiast to jest wyróżnienie dla wszystkich, co pracują w urzędzie, wszystkich instytucji na terenie naszej gminy, radnych, dokładnie, bo i wszystkich tych, którzy nam pomagają, bo choćby nawet teraz współpraca z posłami, współpraca z Urzędem Marszałkowskim, z starostą, wszędzie układa się wyśmienicie.
No bo to jest docenienie waszej wieloletniej pracy.
Inwestujemy.
To, i to jest właśnie wasz przykład, wójt i przykład gminy Skrzyszów jest yy, przykładem na to, że ponad podziałami partyjnymi, ponad politycznymi, poza poglądami jest szansa, pole do współpracy.
Uważam, że to jest klucz wszystkiego, bo każdy liczy na rozwój, no, każdy ma swoje poglądy prywatne, każdy ma woli na jedną czy drugą partię głosować i ma do tego święte prawo yy, i tego nikt nie kwestionuje, natomiast każdy chce się rozwijać, wszyscy chcą działać i to łączą nas wspólne cele. I ja jestem dumny z tego, że mam yy, takich mieszkańców, takich współpracowników, takich radnych, sołtysów, ale dyrektorów, kierowników, no, no wszystkich w gminie.
Umówmy się, łączy nas gmina Skrzyszów. Powiedzmy właśnie, co gmina Skrzyszów planuje na przyszły rok. Wszyscy narzekają, że a, trudny budżet, okrojone inwestycje i tak dalej. Czy ten trudny budżet będzie w gminie Skrzyszów i czy inwestycje będą okrojone, czy wręcz przeciwnie, do czego w sumie nas pan wójt przyzwyczaił, że tam to zawsze się coś buduje, remontuje, wyburza i stawia nowe.
<laughs> O, i wyburzenia też będą. Przede wszystkim to właśnie tak pan redaktor wspomniał, ale Myślę, że takim docenieniem niezależnym jest ranking gmin Małopolski, w ogóle całej Polski, prowadzony przez Główny Urząd Statystyczny, bazujący na siedemnastu wskaźnikach, gdzie między innymi tam ilość inwestycji na jednego mieszkańca, ilość środków pozyskanych, ale i wyniki z egzaminu ósmoklasisty, ilość pieniędzy organizacjom pozarządowym na kulturę, na sport i agroekologię.
Czyli wydana kasa i efekty wydanej tej kasy.
Dokładnie, łącznie z migracją, ze wszystkim, niezależnie przebadana gmina, po raz kolejny jesteśmy liderem powiatu tarnowskiego, za co jestem ogromnie wszystkim wdzięczny i to jest wyróżnienie, inaczej docenienie tego, co robimy, gdzie staramy się, dokładamy wszelkich starań w każdej płaszczyźnie.
Dobra, wójcie, co będziecie robić?
No będzie się działo. Owszem, czasy, tak jak pan redaktor wspomniał, no są inne niż były rok temu, dwa lata temu, ale to, co ja powtarzałem, powtarzamy my, nie tylko ja, my powtarzamy, no te czasy są wszystkie takie same dla wszystkich. Więc yy, mimo, że może nie będzie aż tyle inwestycji, ale już na sam szkic budżetu, który przekazaliśmy radnym, szkic budżetu, to jest ponad szesnaście milionów inwestycji. Czyli to jest bardzo dużo, bo zawsze startowaliśmy z mniejszego pułapu i w każdej miejscowości będziemy, czy tam rozbudowa, sama sieć wodociągowa, którą będziemy rozbudować, to jest milion sześćset tysięcy złotych, bo my musimy realizować inwestycje w ramach, owszem, naszej strategii, planów rozwoju, ale też mieszkalnictwo, o którym tutaj też wiele razy mówiliśmy. Myśmy zakładali, że ten rok to będzie rzeczywiście takie ogromne spowolnienie, bo jednak dostępność kredytów jest, ale nie każdy ma zdolność kredytową, to po pierwsze, po drugie nie każdy chce płacić tak wysokie odsetki. I myśleliśmy, że spadniemy na pewno na pozwoleniach na budowę poniżej stu. Przypomnę, w tamtym roku mieliśmy sto trzydzieści dwa pozwolenia na budowę, w kolejnych latach było sto kilkanaście, a teraz już mamy sto piętnaście pozwoleń na budowę. Na, na dzień dzisiejszy sądzimy, że około stu dwudziestu, więc nie ma aż takiego spowolnienia, więc musimy też nadrabiać, gdzie brakuje infrastrukturę dociągać, wodociągową, kanalizacyjną, jak się, jeżeli się da, ponieważ współpracujemy z tarnowskimi wodociągami, one też realizują dla nas pewne inwestycje, ale nie są w stanie, zwłaszcza w obecnych czasach, gdzie no, borykają się z cenami prądu, te inwestycje są wygaszone, więc my musimy troszeczkę tutaj nadrobić i tu będziemy też starali się zwodociągować pozostałe przysiłki, które jeszcze wodociągów nie mają i te osiedla, które się rozbudowują, infrastruktura drogowa, to jest, jest ogromnie istotną i tutaj też będziemy spore pieniądze nakładać.
To jakie drogi?
Główną drogą, którą chcemy zrobić, nawet rozmawialiśmy kilka dni temu z panem burmistrzem Pawłem Augustynem, burmistrzem Ryglic, wybieramy się do pana starosty, żeby zaklepać taką wstępną, bo to, że będziemy drogi, drogi robić w każdej miejscowości, to oczywiście to, to wiemy, natomiast taką kluczową drogą i to będzie droga, którą chcemy poprowadzić właśnie z gminy Ryglice, u nas Zalasową, następnie przez Świnią Górę, wbić się na tak zwany Stary Gościniec, czyli granicę między Ładną a Skrzyszowem, Dojechać do ronda, które planujemy, no to jest jeszcze kwestia kilku lat, ale myślę, że nam uda się to dopiąć i dalej a, y, y, tą drogą okrężna i w ten sposób tego obok nowego szpitala skomunikować tą część gminy również y, z Tarnowem.
To wiemy.
I dalej do czwórki.
Czyli to będzie taka alternatywa dla drogi krajowej, dla drogi powiatowej.
Tak, przede wszystkim dla drogi powiatowej. Chcielibyśmy, marzy nam się ta y, obwodnica Tarnowa, y, żeby...
No ale tego nie będzie.
No i to jest <laughs> właśnie dla naszej gminy, właśnie tutaj u pana rektora raz rozmawialiśmy, no na pewno są zwolennicy i przeciwnicy. Dla, z perspektywy i z punktu widzenia naszej gminy ona by była.
Ale nie rozmawiajmy o tym, czego nie będzie.
Wiem tylko, że my musimy tą wbić i będziemy jednak tutaj no, próbowali namówić wszystkich, żeby jednak to powstało, bo wydaje mi się, że wcześniej czy później ona musi powstać. To trochę nie ma wyjścia, bo yy, i tak yy, nawet jak myśmy analizowali, jazda na Krosno, Jasło yy, przez Pilzno byłaby troszeczkę daleka.
Wiemy, wiemy, panie wójcie, dobra, yy, ale nie będziemy o tym marnować czasu w kafe.
I to jest właśnie plan, tak, to jest plan takiej strategicznej inwestycji, którą chcemy tą drogę wpisać i chcemy ją docelowo zrealizować. Nieważne, czy ta obwodnica będzie, czy nie, ta droga na pewno uruchomiłaby tereny i budowlane, i inwestycyjne w kolejnych obszarach naszej gminy. Połączyła też te dwie gminy, gdzie no, ściśle współpracujemy i, i to by się udało. No, oprócz tego szkoły rozbudowujemy, hale rozbudowujemy, chcemy przedszkola budować, Centrum Kultury w Skrzyszowie, w Łękawicy place zabaw, całe wiesz, boiska, cały teren przy szkole i właśnie w Łękawicy będziemy rozburzać budynek przy szkole, który zakupiliśmy, bo chcemy tereny poszerzyć, więc wszędzie będzie się działo. Miejscowy plan będziemy chcieli finalizować, kolejny miejscowy plan, który chcemy uchwalić, otworzymy znów nowe tereny pod budownictwo, pod przemysł, więc tych działań, mówię, tylko na starcie jest szesnaście milionów, a będzie się działo więcej. I
szesnaście milionów jako to będzie jako jest jakby środki wydatkowane stricte tylko i wyłącznie z budżetu, czyli jeszcze dodatkowo do tego trzeba doliczyć środki pozyskane z zewnątrz?
Nie, to jest łącznie wszystko z tymi środkami, które mamy pozyskane z zewnątrz, ale przypomnę też, że dalej chcemy inwestować w ekologię, chcemy dalej wymieniać piece, chcemy dalej tutaj w tej materii też działać. Mocne mamy plany, mam nadzieję, że w ramach aglomeracji one wystartują odnośnie odnawialnych źródeł energii, bo tutaj ceny prądu już zweryfikowały podejście do odnawialnych źródeł energii. Tutaj no, nie ma wyjścia, trzeba też to, ten, ten kierunek iść, ale my chcielibyśmy zrobić troszeczkę więcej, nie tylko panele fotowoltaiczne, wiatraki czy inne, tylko inteligentny system zarządzania energią, żeby połączyć to z regulacją, kiedy powinno świecić, kiedy nie, z czujnikami ruchu, z wykorzystaniem maksymalnym, z optymalnym, bo, bo czasami jest tak, że na korytarzu nikogo nie ma, światło się świeci, po co? Wymienić na LEDowe i inteligentnie zarządzać tym w skali całej gminy, ale i nie tylko, być może w ramach, w ramach aglomeracji również.
Czyli co, będziemy wchodzić, nie wiem, dajmy na to do urzędu gminy, gdzie nikt nie szedł przez pół godziny, będziemy machać rękami, żeby nam się światło włączyło?
Nie, czujniki wykryją ruch i wcześniej momentalnie, momentalnie zostaniemy, zostanie to wszystko włączone i No, światło się zapali, ale to nie tylko chodzi o to, chodzi też o to, żeby na przykład oświetlenie uliczne nie musi świecić całą mocą cały czas, bo w godzinach nocnych, po pierwsze to już dawniej mieszkańcy zdecydowali na zebraniach wiejskich, dyskutowaliśmy to, żeby na drogach bocznych w godzinach druga, trzecia nad ranem, żeby to nie świeciło, bo nie ma sensu. Natomiast w centrach my świecimy, ale przecież nie musi być to pełną mocą, może być to czterdzieści do trzydziestu procent i to również się w ramach tego powinno odbyć. I być może teraz te nośniki energii spowodują to, że zoptymalizujemy korzystanie z tego, gdzie później przyszłe pokolenia i my również będziemy, nauczymy się, powiedzmy, inteligentnie tym zarządzać, oszczędzać i na bazie tego będziemy mogli znowu później kolejne no, wielkie rzeczy budować.
Dopytam jeszcze o, żeby zamknąć tematy inwestycyjne przyszłoroczne, kanalizacja, wodociągi w jakich miejscowościach mają się pojawić?
Wodociągi to jest przede wszystkim Łękawica, Pogórska Wola, troszeczkę w Skrzyszowie, troszeczkę w Szynwałdzie. Na Ładnej też takie małe, drobne odcinki mamy, ale główne takie arterie to Łękawica i Pogórska Wola. W pozostałej miejscowości również, tylko to są takie mniejsze projekty, które chcemy realizować właśnie w ramach tych rozbudowy infrastruktury, w ramach osiedli, które powstały.
Dlaczego gmina Skrzyszów nie przystąpiła do społecznej inicjatywy mieszkaniowej, czyli budowy bloku mieszka, tanich mieszkań na wynajem dla młodych rodzin? No bo jak sam wójt wspomina, skoro jest takie zainteresowanie duże, żeby budować się i osiedlać w gminie Skrzyszów, no to dlaczego nie wyszliście naprzeciw? A patrząc po założeniach tego programu, jest to mega korzystny program dla samorządu, bo żeby objąć udziały w spółce, dostajecie kasę. Wy, jeżeli nie macie na przykład terenu należącego do spółki Skarbu Państwa, to skazujecie działkę. Do tego dostajecie dziesięć procent wartości inwestycji na inwestycje około tego projektu. No to aż się taki samograj na operatywność wójta, no to powinna być taka synergia, że to być, powinniście być liderem, a nie jesteście.
I właśnie już jesteśmy po rozmowach i wchodzimy.
O, super.
Wchodzimy, tak, wchodzimy, jest, będzie S I M, czy mają powstać nowe S I M-y. Rozmawialiśmy dwa dni temu, zgłosiliśmy akces i będziemy wchodzić, będziemy realizować te inwestycje jak najbardziej, ponieważ no, przeanalizowaliśmy wszystko, infrastruktura została dociągnięta, bo teraz w tym roku, no to jeszcze kwestia jest stycznia, kiedy skończymy taki potężny obszar kanalizacji jednej z miejscowości właśnie, gdzie chcielibyśmy między innymi to, to lokować, więc to jest jedno, dwa, musimy zmienić miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, ale to sobie z tym poradzimy.
Mówimy o trzech lokalizacjach, czy trzech, trzech budynkach, czy po prostu o jednej inwestycji, bo...
Nie, nie, nie. Trzy S I M-y jeszcze w Polsce mają powstać i my w ramach tego jednego S I M-u zgłosiliśmy już akces i będziemy wchodzić i będziemy się właśnie inwestować.
Aha. Wiadomo, że może jest to teraz rysowanie patykiem po wodzie, ale Tak projektowo w wójta głowie, ile mniej więcej mieszkań i mniej więcej jaka lokalizacja mm, była, będzie sugerowana przez Was do budowy?
Trzy miejscowości, Skrzyszów, Ładna i Pogórska Wola, bo tutaj budownictwo jednorodzinne jest, jest głównie. Owszem, nie wykluczamy Łękawicy i Szynwałdu, no, yy, niemniej jednak
Czyli w sumie we wszystkich miejscowościach macie pomysł.
mamy możliwość, mamy możliwość, bo mamy miejscowy plan zagospodarowania, który musimy troszeczkę zmodernizować, bo musimy dopuścić tam, ale to nie jest wielki problem, to z tym sobie poradzimy. Natomiast głównie
Ale jeden chcielibyście w, w jednej miejscowości tylko wybudować, czy jeżeli będzie na to możliwość na przykład w dwóch lokalizacjach?
jeżeli będzie tak, zaistnienie, tak, zaistnieją okoliczności, to w dwóch. Jednak no, widzimy też po popycie, który jest na terenie naszej gminy, gdzie jest najbardziej ukierunkowany i właśnie w tym kierunku chcemy iść.
No Skrzyszów i Ładna to podtarnowskie miejscowości, więc...
Tak, bardzo blisko. I po, Pogórska Wola, bo jeszcze drogę krajową cztery. W Szynwałdzie Łękawicy również się ruszyło dość mocno i tam <laughs> też nie wykluczamy, mamy takie fajne nawet lokalizacje. Po prostu będziemy analizować wszystko, co i jak, no bo też musimy patrzeć pod tym kątem, żeby to było jak najatrakcyjniejsze dla potencjalnych klientów. I tak będziemy lokować. No, mamy swoje już typy, ale mówię, no to dopiero teraz zgłosiliśmy się, podejrzewam, że to jest kwestia kilku tygodni, będą pierwsze spotkania i, i, i ruszamy w tej płaszczyźnie również.
No to pięknie, panie wójcie, no to skoro wójt zdradził w Cafe Tarnów plany, to proszę zdradzić też plany dotyczące koncertu charytatywnego, no bo ostatnio rozmawialiśmy, wójt nawet wrzucił posta na Face'a, gdzie zachęcał mieszkańców, żeby zgłaszali swoje typy dotyczące zespołu. No właśnie, kto zagra w styczniu, najprawdopodobniej zawsze było w styczniu, w styczniu w Skrzyszowie podczas kolejnej edycji koncertu charytatywnego?
Tak. Z tych wszystkich komentarzy wybraliśmy wszystkie, nawet jak był jeden głos, wzięliśmy go pod uwagę. Do tych osób, do tych zespołów, które miały najwięcej głosów, dzwoniliśmy do wszystkich. Niestety to jest tak, że troszeczkę mało czasu mieliśmy i bardzo duża część artystów już ma wszystkie terminy pozajmowane, bo jak rytm koncertów był normalny, to myśmy kończąc jeden koncert już na wiosnę bukowali kolejny.
Bukowali kolejny.
Natomiast teraz odbywało się to wszystko na jesieni, po konsultacji też z przedsiębiorcami, bo to są w głównej mierze sponsorzy, po konsultacjach też właśnie internetowych z, z mieszkańcami yy, i osobą, zespołem, no osobą, która właśnie wyraziła chęć, wyraziła zgodę i dysponuje czasem, jest Cleo. Yy, tak.
Gdzie nie szukaj gwiazd, one nocą są ponoć.
Nie było tutaj, <laughs> nie było tutaj, przynajmniej ja nie kojarzę tak ostatnio, żeby Cleo była. Wśród młodych ludzi spotkało się to no, dość sporym entuzjazmem.
A każdy ją kojarzy z reklam, gdzie nas atakuje, więc jest szansa na dużą frekwencję.
I też, ale nie tylko, bo i różne programy, w których występuje w roli jurora, ale też ten repertuar, repertuar jest dość bogaty, a kolorowy, wesoły, więc myślę, że będzie się działo. I Cleo to jest główna gwiazda, niekwestionowana, natomiast też będzie zespół, który będzie Myślę, że mieszkańcom gminy Skrzyszów jest on znany, to jest zespół Wasabi Wasabi. To w większości składający się z mieszkańców naszej gminy i obchodzą dziesięciolecie. I no też tak, dlatego tak no, cieszymy się, że będziemy mogli tutaj gościć tak wielkich artystów na naszym terenie.
Idealnie. Gwiazda jest zakontraktowana, no to powiedzmy o terminie tego koncertu.
dwudziestego dziewiątego stycznia wchodzimy w ferie, okres ferii i wchodzimy na, jak to młodzież mówi, na pełnej petardzie, z energią, z entuzjazmem, ale też z ciepłym sercem, z pomocą dla wszystkich.
Wysokiego.
Już serdecznie zapraszam. Będzie mega muzycznie, mega energetycznie. No i wracamy po dwóch latach przerwy.
Jedną odezwę, panie wójcie, już miał pan do narodu, zapraszając na koncert. Teraz będzie druga odezwa. Ta kamera jest pana wójta. Życzenia dla mieszkańców gminy Skrzyszów, mieszkańców regionu, czytelników Kuriera Tarnowskiego i widzów tego to fantastycznego programu Cafe Tarnów.
Przede wszystkim dobrych, pogodnych, wesołych, mimo wszystko świąt pełnych nadziei, bo święta Bożego Narodzenia są święta pełne nadziei, żeby jak najbardziej optymistycznie patrzeć w przyszłość i choć na chwilę zapomnieć o troskach, o tej codzienności i wejść w ten nowy rok naprawdę, jeszcze raz to podkreślę, pełni optymizmu, w dobrym zdrowiu, z entuzjazmem, a przyszły rok będzie się fantastycznie rozwijał i proszę nie myśleć o smutkach, choć ten moment, krótki, chwilę, a niech ta chwila później trwa przez cały kolejny rok.
Na pełnej petardzie, jak pan <laughs> wójt wspomniał.
Zdecydowanie.
Państwa moim gościem był wójt, który działa na pełnej petardzie od samego początku swojego wójtowania, czyli wójt Marcin Kiwior, szef gminy Skrzyszów, szeryf gminy Skrzyszów. Bardzo serdecznie dziękuję za spotkanie. No i widzimy się albo tuż przed koncertem, albo zaraz po, kiedy sobie podsumujemy.
A jeszcze zapraszam na osiemnastego grudnia Skrzyszów, przed szkołą, koło kościoła, jarmark bożonarodzeniowy od godzin popołudniowych, Mikołaj, prezenty dla wszystkich. Będzie można zakupić choinki, wędliny, różne pierogi, garmażerkę, ale i prezenty, różne wyroby przez, stworzone przez nasze panie z kół gospodyń, z wszystkich stowarzyszeń. Naprawdę będzie się działo, gorąca czekolada dla każdego, coś do zjedzenia. No, takie wejście, takie miękkie w święta Bożego Narodzenia już u nas osiemnastego grudnia. Zapraszam serdecznie, niedziela.
Dołączam się do zaproszenia. Jak już wspomniałem, wójt Marcin Kiwior był Państwa moim gościem. Do zobaczenia.